Są gdzieś tam, wokół nas. Czuwają nad nami i nas chronią. Niesamowite, co?
Jakoś nigdy ich nie widziałam.
To, że czegoś nie widziałaś, nie znaczy, że tego nie ma.
Tato!
Co się dzieje, dziecino?
Ślimak gada.
Nie jestem zwyczajny, nie noszę muszli, mała.
Film twórców epoki lodowcowej i Rio.
A wy to kto?
Jesteśmy liścianie, obrońcy lasu.
Ja nie jestem stąd.
A co, skurczyłaś się?
Tak!
Poważnie?
To był niezwykły dzień dla wszystkich.
Jesteś tu z jakiejś przyczyny, choć czasem powody nie są oczywiste.
Zamierzam zniszczyć las.
Jeśli nasz świat umrze, wasz spotka to samo.
W tym roku. Chodź, teraz jesteś z nami!
Lasem włada ciemność.
Najpierw musisz pokonać nas.
Tędy! Jej! Możesz się pośpieszyć?
No nie bardzo, bo ciągniesz mnie za mózg!
Muszę odnaleźć córkę!
Tu jestem! Szukaj dalej! Ozzy bez buziaków!
Tajemnica Zielonego Królestwa.
Nie można powstrzymać rozkładu.
Brzydal mówi co?
Co?
Nic, nic.
Już wkrótce w wybranych kinach w wersji trzy D.